Siemaneczko, jestem Pec i dzisiaj pokażę w tym poradniku, jak ustawić kursor myszy w Windows 7. Jak widzicie, mam Windows 10, lecz pokażę wam. Wchodzimy w start. Tu będziemy mieli w starcie taki pasek, panel sterowania. Teraz się pokażę na ekranie. Dobra, jak widzieliście, to jest właśnie ten przycisk panel sterowania. Prawdopodobnie będziecie go mieli. Więc jak nie będziecie mieli, to wyszukujecie po prostu w wyszukiwarce. Ja wyszukam, bo tak muszę w Windows 10. Wchodzi i będzie tak dosłownie tak samo, znaczy troszeczkę inaczej tu się u mnie różni obrazkami, ale to jest tak samo będzie wyglądać. Panel sterowania. Następnie klikamy wygląd i personalizacja. I klikamy personalizacja i będziemy w takim miejscu. Możemy do niego dotrzeć też poprzez kliknięcie prawym na pulpit, a następnie personalizuj. Oczywiście jak ja kliknę, to będzie u mnie tak, a jak macie Windows 7, to klikniecie prawym i klikniecie personalizuj i wtedy wyskoczy wam takie okienko. O, tak jak to będzie wyglądać. Więc tak, jesteśmy w ustawieniach personalizacji, klikamy zmień wskaźnik myszy i oczywiście klikamy przeglądaj i wybieramy nasz wskaźnik. Tu mamy jakieś systemowe, prawda? Ale musi jakiś wskaźnik wybieramy, który chcemy. Możemy wejść na przykład na cursors-4u.com/kursor, nie, albo kursory.pl, albo 404bajery.pl. Na moim kanale się znajduje filmik, jak pobierać kursory z 404bajery.pl na swój dysk, bo tam przeważnie są kursory tylko na stronę. Więc tak, wybieramy jakiś, nie wiem, temat, na przykład anime, animet, food, games, na przykład, nie wiem, anime. Klikamy, nie wiem, jakieś nazwę, jakieś Full Metal Alchemist, nie wiem, jak to się czyta, albo nie wiem, Naruto. Nie wiem, wybieramy na przykład to. Klikamy download. Dobra, i gdy mamy już nasz kursor, to Gdzieś go w miejsce takie przenosimy, gdzie nie będziemy go ruszać i w ogóle usuwać, bo to będzie nam potrzebne. I tu jesteśmy w tych ustawieniach, klikamy przeglądaj, wybieramy ten nasz kursor, zastosuj OK i mamy nasz kursor. No to tyle z tego poradnika na jak zmienić kursor na Windows 7. Był z wami Pet, dzięki za oglądanie, na razie.